Iliada w minutę. Wyobraź to sobie. Wojna trwa dziesięć lat, bo jakiś typek, Parys, porwał Helenę, najpiękniejszą dziewczynę na świecie. Grecy i Trojanie walczą, bogowie mieszają się w całą akcję. A Homer pisze o tym jak o największym reality show. To jest właśnie Iliada. Epizod pierwszy. Foch Achillesa. Grecy niby walczą razem, ale ich szef Agamemnon obraża Achillesa
Now I'm offended.
i zabiera mu jego kochankę Bryseidę. Achilles reaguje jak największa drama queen.
Hey, drama queen.
Obraził się i po prostu przestał walczyć. Serio. Poszedł do namiotu, usiadł i tyle go widzieli. Epizod drugi. Hektor kontra Grecy. Skoro Achilles się wyłączył, no to Trojanie zaczęli wygrywać. Na czele stał Hektor, książę Troi, mega wojownik. Grecy błagają Achillesa, żeby wrócił, żeby im pomógł, ale on dalej foszek. I zamiast siebie wysyła swojego ziomka, Patroklosa, ale w swojej zbroi. Więc Trojanie na początku myślą, że na ring wbił Achilles. Epizod trzeci. Śmierć Patroklosa. I Patroklos faktycznie na początku wygląda jak taki boss level, jednak ginie z rąk Hektora. I wtedy Achilles się mega wkurza. Epizod czwarty. Zemsta Achillesa. Achilles wraca.
I'm back! I'm back!
Rozstawia wszystkich po kątach i w wielkim pojedynku zabija Hektora. Ale potem, żeby było jeszcze bardziej dramatycznie, przywiązuje jego ciało do rydwanu i ciągnie wokół murów Troi. Epizod piąty. Priam i finał. Ale na koniec twist emocjonalny. Priam, czyli ojciec Hektora, przychodzi do obozu Greków, klęka przed Achillesem i błaga o ciało własnego syna.
Please, God, we're begging you.
I wyobraź sobie, Achilles, mega twardziel, wielki gość. Pięknie. I oddaje ciało ojcowi. Zakończenie. Iliada to nie jest cała wojna trojańska, to jest tylko jej końcówka. Jaki jest z tego morał? Że nawet najwięksi wojownicy czasem zachowują się jak nastolatki na imprezie. Jaką kolejną lekturę mam omówić?